Jakie cele stawiacie sobie Państwo, wystawiając się na targach Poleco?
No przede wszystkim zaprezentowanie się naszej firmy Ekocel, która jest jednym z czołowych dostawców sprzętu dla branży komunalnej w Polsce. No i przede wszystkim jest to też takie nasze miejsce spotkań z naszymi wieloletnimi klientami, możliwość podziękowania im w takiej rozmowie kuluarowej, gdzie możemy sobie porozmawiać i podziękować za to, że przez tyle lat są z nami i nas wspierają. To jest to wyróżnienie, to jest ten moment, w którym czujemy się troszeczkę wyróżnieni, że to nasza praca jest jednak dostrzegana, to nasze zaangażowanie zarówno całego zespołu handlowego, całego zespołu serwisowego, że ma to właśnie taki wymiar, że, że jest to dostrzegane i dzięki temu myślę, że wszyscy z nas mamy takie poczucie spełnienia dobrze swojej misji. Pierwszy z produktów, który dostał złoty medal, jest to samochód z zabudową Medium X cztery z rzutnikiem automatycznym. To, co tutaj chcieliśmy szczególnie wskazać i pokazać, to jest to, że jest to samochód bezpieczny do pracy w sektorze komunalnym i spełnia obowiązujące najnowsze normy, które weszły w życie od jedenastego października tego roku. Natomiast drugi pojazd jest zbudowany w, w, razem z firmą Daimler. Jest to podwozie elektryczne, czyli samochód w pełni zeroemisyjny, czyli chcemy pokazać, że tutaj razem z naszymi partnerami mamy gotowe rozwiązania, które pomogą im zapewnić i wypełnić wkrótce nowe restrykcyjne normy w zakresie posiadania taboru niskoemisyjnego.
Jak strefy zeroemisyjne w samorządach wpłyną na usługi komunalne?
W tej chwili jedyne strefy niskoemisyjne, które powstały, są w Krakowie i w Warszawie przymierzane, więc trudno powiedzieć jeszcze o jakichś efektach. Natomiast logicznie wydawałoby się, że w tych obszarach powinny funkcjonować pojazdy z napędem nisko- lub zeroemisyjnym.
Jak świadczyć usługi odbioru odpadów w gęstej zabudowie?
Jest to na pewno zawsze wyzwanie. Jest to też możliwość, być może trzeba przejść na zbiórkę nocną, która będzie najmniej uciążliwa dla mieszkańców w kontekście poruszania się pojazdów wykonujących te usługi. I tutaj na pewno elementem, który może pomóc, są pojazdy niskoemisyjne czy zeroemisyjne, które charakteryzują się bardzo niskim hałasem. Głównie naj, największą dzisiaj dyskusją to, ponieważ od przyszłego roku de facto firmy komunalne powinny posiadać trzydzieści procent taboru zero albo niskoemisyjnego do wykonywania usług w miastach powyżej pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców, więc to jest na pewno najbardziej gorący temat obecnie i najczęściej dyskutowany. Natomiast też różne rozwiązania, tak jak tutaj prezentowane, wrzutniki automatyczne też cieszą się coraz większą popularnością i klienci też dostrzegają ich zalety. Największym wyzwaniem jest na pewno to, żeby utrzymywać pozycję lidera na rynku i staramy się to robić i to jest na pewno motywujące. Czujemy oddech konkurencji. Zresztą widzimy tutaj na tych targach też pojawiają się firmy z naszego sektora. Szanujemy naszych konkurentów, ściskamy za wszystkich kciuki i mam nadzieję, że każdy z nas będzie miał pozycję na rynku.